Przyzwoicie wypadli w pierwszym sparingu piłkarze Pogoni Trębaczów. Zawodnicy z kaliskiej okręgówki ograli łatwo czwarty ligowy Start Namysłów trzy do jednego. To był pierwszy sparing dla obydwu zespołów. Czwartoligowcy na początku spotkania objęli prowadzenie po strzale Patryka Pabiniaka. Chwilę później powinno być dwa do zera, ale jednak namysłowianie zmarnowali dogodną sytuację. Okazji podbramkowych nie brakowało w tym meczu. Zarówno jedni, jak i drudzy popełnili kilka prostych błędów w obronie. Jednak to trębaczowianie wyglądali na solidniejszy zespół. W składach zabrakło wielu zawodników, którzy jesienią stanowili o sile drużyny. Tuż przed przerwą do remisu doprowadził Robert Krawczyk. Ten sam zawodnik w drugiej odsłonie zdobył drugą bramkę dla swojego zespołu. Wynik meczu ustalił Dawid Sibiński.
No, myślę, że pozytywny sparing, żeśmy wybiegali to i cieszę się z tego, że bez żadnych kontuzji, to jest najważniejsze.
Jeśli chodzi o wynik oczywiście sportowy, to przegraliśmy dosyć wysoko, trzy jeden. Wydaje mi się, że zespół Trębaczowa, znam potencjał tego zespołu i wiedziałem, że będzie to taki dobry przeciwnik jak na przetarcie. Okazało się, że my byliśmy dla nich przetarciem chyba. Natomiast mecz był z przebiegu był w miarę wyrównany, natomiast oczywiście jakieś tam błędy indywidualne zawodników, ale to dobry przeciwnik, także tutaj korzystny ten sparring dla dwóch stron. Nie ukrywam, że zespół też jest w takim treningu dosyć trudnym, w ciągu dwóch tygodni wykonaliśmy dziesięć jednostek treningowych i to też się było widać, że tych dziesięć treningów różnych, różnych treningów, różnej intensywności też no, swoje piętno jakby to odcisnęło w tym meczu.
W najbliższym spotkaniu sparingowym Pogoń Trębaczów grać będzie w Kępnie z Polonią. Start Namysłów jedzie do Oleśnicy na mecz z Pogonią Oleśnica. Kolejnym rywalem będzie także Kępińska Polonia.